Siemanko, to ja, SuperGray i w tym odcinku, i to jest mój pierwszy odcinek z Minecrafta. I ze mną dzisiaj jest Tenger. Cześć.
Witajcie widzowie.
I w tym odcinku będziemy podbijać End City.
Na moim świecie, na Tengerowicach. Jak coś, teraz będziemy podbijali to End City.
Dobrze? Tak.
Dobra. Naszym celem dzisiaj jest znalezienie elytry, później wrócimy do naszej wioski.
Dla mnie.
Szukamy elytry dla SuperGraya oczywiście.
Tak, dla mnie. Ja zostawię, no.
Dobra.
Ja zostawię link w opisie twojego kanału.
Okej. Widzowie, SuperGray zostawi link mojego kanału w opisie.
Tak.
Tengame.
O. A teraz schodzimy to po tych schodkach.
Dobra, taki mini parkurek.
Mini parkour.
O nie, tu będą teraz, o nie, szalkery te.
Lewitujące.
Trzeba je pozabijać, później skrzynie szalkerowe.
Żeby nie... O! O, o, o.
O nie, mleka nie wzięliśmy, aj, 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 aj.
Dobrze, że ja tutaj się schowałem.
Dobra, z łuku będę je. Da się? Tak, da. Dobra, jeden zabity. Drugi. Jest tu gdzieś trzeci? Widzisz, jak... Nie, nie ma trzeciego.
Jak mi wejść?
Ile my, pamiętasz, ile my musieliśmy te złote jabłka zbierać?
A.
Dobra. Podbudujmy się do góry i tak zrobimy.
Ja lecę do góry pomocy. Ja w ogóle nie mam bloków. O! Mam dwa bloki.
Nie ma?
Mam dwa bloki. Ale...
Okej.
O nie. Halo?
Zaraz ci rzucę na dół moje.
Gdzie jest mój miecz? Gdzie jest mój miecz? Gdzie jest mój miecz?
Rzuciłem ci...
Halo?
Co, miecza nie masz?
Nie mam miecza, gdzieś zniknął.
No to brawo. Dobra, mam już skrzynki, znalazłem skrzynki, chodź.
Co?
Skrzynki znalazłem. Zabity. O, ale!
Co?
Temy, to ubieraj sobie.
I nowy żelazny miecz.
Tutaj nogawice i żelazo trochę.
O, nareszcie będę miał zaenchantowany to. Co? Ja nie mam hełmu. I mam mieczyk żelazny.
Dobra, lecimy, dobra.
O nie!
Jeden szalker porobiony.
O, dobrze, że tutaj były zapasowe spodnie, bo netherytowe prawie się już rozwaliły. O, mamy sztabki złota.
O, ja gdzie spadłem.
Sztabki złota.
Złoto się przyda.
No i żelazo też. Idziemy do góry. Chcę znaleźć Ender Chesta. Gdzie jest Ender Chest?
Dobra, gdzie ty jesteś? O, dobra, tutaj schodkami.
A mam pytanie, gdzie jest ten statek? Ender...
Stateczku, gdzie ty możesz być?
Nie wiem, gdzie on może być, ale to jest dach. Musimy iść do dołu.
Dobra, lecimy.
Nie słyszę szalkera.
Dobra, ja zlecę elytrą, bo musimy
Ej, szkoda, że nie mam wiadra wody.
Mam za dużo rzeczy, trzeba trochę wywalić.
A jak ja tutaj zejdę?
Ja cię tepnę, ja cię tepnę.
O, dobrze.
Ja już lecę.
Ui. On poleciał do dołu, on poleciał do dołu. Gdzie jest mój stateczek? Halo, za tobą Enderman się goni! Oj, zabij. Straciłem totem, bo spadłem. Nie mam totemu.
Aha, no to...
Szkoda.
O, dobra, dam ci mój, masz.
Gdzie? O. Miałeś jeszcze totem.
No, jeszcze jeden miałem.
<laughs> Czemu masz takie zbugowane skrzydła?
Ja?
Czemu tak zbugowanie latasz? To...
Nie.
Jak...
Dobra, gdzie ty jesteś? A tu.
Szalker.
Gdzie te statki są?
Jakie?
Statek powinien to być.
Gdzie jest statek?
Nie wiem.
Nie ma nawet Ender Chestu. Gdzie jest statek? Jak mi zejść na dół?
Dobra, poczekaj. Komendą zobaczę, na jakich kordach jest.
O! To było naprawdę na tyle nisko?
Co, statek?
Nie. Tak, ale ja nareszcie zeszłem na dół. Co?
O. Loca.
O, nareszcie. Gdzie jest statek?
Czekaj, ja się przelecę w powietrzu, zobaczmy.
Dobrze. Nie, ale End City jest fajne. Fajowskie. Już można powiedzieć. Szalker do mnie leci! No! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Co? Kto? Odwali. Co? Enderman! Mówiłam ci! Ze mną. Uciekasz...
Dobra, to jest tutaj.
Uciekasz od szalkerowej kuli!
Dobra, wiem, co zrobię, poczekaj.
Co? Papa! Ty poleciałeś! Halo!
Ono.
Teraz umrzesz! Nie już lewitację.
Dobra.
Masz totem i fajerwerki. Co jest lepsze? Totem czy fajerwerki? To i to jest lepsze. Patrzę ci prosto w oczy. Kiedy już znajdziemy ten statek, wtedy włączę kamerę. Dobrze? Enderman do mnie leci! No ach, to jest kolejny End City. Tak, bo...
Tak, widzowie, wcześniej było jedno, jesteśmy teraz w drugim, zobaczmy.
Tak, tych End City jest bardzo dużo, ja teraz umrę! Znowu totem nieśmiertelności? Bo...
Zginąłeś?
Nie! Tak, ale ja straciłem totem nieśmiertelności. Tutaj bardzo dużo szalkerów jest. I tak, i od razu mogę powiedzieć, że tutaj my mamy aż 3 End City. Aż 3 End City. Tak. 3. I to jest drugie z 3 End City. Naprawdę dziwne jest.
Niedługo, widzowie, pójdziemy do kolejnego.
Tak, w którym już będzie ten statek, bo w tym End City dalej nie ma statku. A wiecie, i od razu mówię, wiecie,
O, spadłem!
i możesz powiedzieć, że... O, dzięki za lewitację, teraz podlecę.
Ja nie mogę, ty, co sobie wykorzystujesz szalkery, ja nie mogę.
Ja nie mogę, on sam mnie zabił. Nie zabił, ale...
Jesteś już, czy nie?
Dalej parkour przechodzę.
Ja też.
A! Znowu ten szalker. A masz, a masz, szalker! Nienawidzę cię! Nienawidzę cię!
Czemu on mówi brzydkie słowa?
Ja przylecę do ciebie górą, bo tędy nie mogę wejść.
Ja nie mogę, tych shulkerów jest milion. No i co jest z tym end city? A jeszcze musimy, jeszcze wyżej musimy. Tak, ale jak wejść jeszcze wyżej?
Były tu jakieś itemki albo coś?
Nie.
Aha, czyli to jest takie puste.
Jakieś puste end city.
Dobra, widzowie, zaraz się widzimy. Wyłącz na razie nagrywanie, żeby widzowie się nie nudzili.
Tak, spotkamy się teraz w trzecim end city.
Widzimy się
Przepraszam was, widzowie, ale <laughs> filmik jak ja zdobyłem elytrę, no nie mogę. Po prostu go nie ma. Nie mogę go znaleźć.
Wybaczcie widzowie, nie nagrało nam się.
No tak, nie nagrało nam się i...
Tam jest mój domek, tam z tym skinem.
No tak, tak.
Dobra, chodź SuperGray, lecimy do ciebie.
Dobrze. A to jest mój dom z moim skinem. Patrzcie, jaki fajny. To jest mój skin. Oj.
Widzowie, 10 łap w górę na odcinku SuperGreya. Zapraszam was na mój kanał.
Tak, na moim odcinku.
10 łapek w górę na odcinku SuperGreya, właśnie na tym. I kolejny odcinek z serii Tengerowice w Minecraft.
Tak.
Żegnam widzowie, pa!
Pa.